Jury. Panią przewodniczącą. Ja przypomnę, w skład jury wchodzą pani Urszula Gieroń, etnograf, specjalista do spraw rejestracji produktów regionalnych Muzeum Etnograficzne w Tarnowie. Przewodniczący jury, bardzo proszę, gorące brawa. Pani Lidia Rygiel, inspektor, specjalista do spraw rejestracji produktów regionalnych, Urząd Marszałkowski, Oddział w Tarnowie, gorące brawa.
Pani Zofia Tulik, starszy specjalista, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, Oddział w Tarnowie.
Oraz brawa, brawa, brawa. Oraz pan Piotr Pielichowski, uczestnik MasterChef, kucharz i restaurator. Dzisiaj w ekskluzywnym wystroju, w ekskluzywnym ubiorze. Brawa za ubiór! Przekazuję w takim, głos, w takim razie głos pani przewodniczącej.
Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie i tutaj w imieniu całej komisji, która została przedstawiona, chciałabym ogłosić wyniki konkursu. Muszę tutaj powiedzieć parę słów na temat faktu, że zaskoczyła nas, nas tak ogromna ilość grup, które pojawiły się, nie tylko miejscowych, ale również spoza naszego regionu. Także można zobaczyć bogactwo naszej kuchni tradycyjnej, tej ludowej. Wspaniałe potrawy, nie tylko pierwsze dania i drugie, ale również prezentowane pozakonkursowo różnego rodzaju sery, ciasta, sałatki, warzywa kiszone, również wędzone różnego rodzaju wędliny. Także nie tylko zupy, nie tylko drugie dania, przekąski, ale również nalewki. Także wszystko to, czym bogata jest nasza ludowa tradycja, tutaj przepięknie zostało przedstawione. Naszą uwagę przykuły również przepiękne prezentacje w strojach ludowych, w strojach regionalnych, z dbałością o szczegół, kolorystykę. Niektóre stoiska również przepięknie były przygotowane i zaprezentowane. Także wszystkim uczestnikom w imieniu jury gratuluję, no i życzę dalszych sukcesów, powodzenia. A teraz przystąpię do odczytania wyników. Jury postanowiło przyznać, nie będę dozować napięcia, tylko zacznę od pierwszych nagród. Myślę, że Jakość nagród będzie porównywalna, więc w tym momencie tylko nasza subiektywna ocena jurorów zdecydowała o takim rozkładzie, że tak powiem, podziale na pierwsze, drugie i trzecie miejsca. Natomiast kwestie właśnie nagród rzeczowych będą pewnie porównywalne. Cieszymy się również, że pojawiły się w naszym regionie, tutaj na konkursie, grupy spoza, prezentujące właśnie kulturę bogatą z innych stron. I taką grupą, która uplasowała się na pierwszym miejscu, jest Koło Gospodyń Wiejskich Kołodzieje z miejscowości Prabuty w odległym województwie pomorskim, powiat Kwidzyń. Chciałam powiedzieć, że właściwie wzięliśmy pod uwagę całokształt potraw, ale naszą szczególną uwagę przykuły przepyszne zrazy, krokiety i czerwony barszczyk. Czy, czy mogę prosić, czy jeszcze nie? Dobrze, ponieważ jeszcze nie wszystkie prezenty doszły tutaj na scenę, ja przystąpię do czytania dalszych nagród. Kolejną grupą spoza naszego regionu, która zdobyła pierwsze miejsce, jest Koło Gospodyń Wiejskich Dankowice, Wilamowice, powiat bielski. Tutaj muszę powiedzieć ze szczególną radością jako etnograf, że moje oko wielce ucieszyły przepiękne regionalne stroje z tamtych stron. Bardzo unikatowe i bardzo piękne. Natomiast jeśli chodzi o walory smakowe, tutaj powiem, że naszą uwagę zwróciła potrawa golonko bejcowane w ziołach plus do tego skomponowana znakomita sałatka z warzyw. Teraz przejdę do grup, które pochodzą z naszego regionu. Wymienię grupę K G W, Koło Gospodyń Wiejskich Kowalowa, gmina Ryglice. Powiem, że piękna prezentacja, piękne stroje, natomiast jeśli chodzi o potrawę spo, spośród bogatego spektrum, szczególną uwagę naszą zwróciła kapusta z żeberkiem i ciastka podkówki, które znakomicie wpisują się w nazwę miejscowości. Także świetny pomysł. Czytam następną grupę, Koło Gospodyń, które zdobyło pierwsze, pierwsze miejsce. To jest Koło Gospodyń Wiejskich Lubcza, gmina Ryglice.
Zaznaczę tutaj, że nie tylko świetna prezentacja w strojach regionalnych, ale również ładnie przygotowane stoisko, a potrawy, które nas zaciekawiły to i zasmakowały, to krupnik lubecki oraz mordonie, taka potrawa z dawnej wiejskiej kuchni. Kolejna grupa to Koło Gospodyń Wiejskich Rygliczanki. Tutaj zwrócę uwagę, że właściwie całokształt, zestaw potraw był znakomity, ale najbardziej posmakowała nam zupa krem z porów i chleb pieczony przez którąś z pań ze smalcem, ogórkiem i grzybami. Dobry był też sernik. No i oczywiście piękne stroje. I grupa, którą, która ostatnia w pierwszym miejscu się uplasowała, znaczy nie jako ostatnia, bo te nagrody są równorzędne, to Zalasowa za całokształt potraw, za piękne stroje, przygotowanie stoiska, a także potrawy, które najbardziej nam zwróciły naszą uwagę i posmakowały, to przepyszny, esencjonalny kapuśniak, potrawa z dawnej wiejskiej kuchni, kasza ze śliwką oraz łopaciarz, który kiedyś tam podawany był na weselach, a teraz, że tak powiem, taki kołacz z serem stanowi ozdobę również naszych regionalnych stołów. Przechodzę do drugich miejsc i to będą trzy grupy, mianowicie Koło Gospodyń Wiejskich Huba, gmina Czorsztyn, powiat Nowy Targ. Bardzo nam miło było obserwować bogactwo stoiska, obfitość tradycyjnych potraw, ale najbardziej zainteresowały nas galuszki scykane, galuski scykane, rodzaj klusek, a także znakomity pozakonkursowy podgrzybek marynowany. Brawa dla naszych gości. Chciałabym powiedzieć również o drugim, drugiej grupie, to jest Koło Gospodyń Wiejskich Jodłowa, to już jest podkarpackie. Bardzo, bardzo duże bogactwo potraw i stroje, ale nam najbardziej posmakowały pozakonkursowe sery kozie i krowie.
I trzecia grupa w drugich miejscach to jest Koło Gospodyń Wiejskich Joniny, gmina Ryglice. Yy, oczywiście z, uwagę zwróciły stroje, a także z potraw zupa grochowa yy, przecierana, bardzo smaczna, oraz pierogi z dziczyzną. I jeszcze trzecie miejsca, yy, które przyznano Kołu, Gospo- Kołu Gospodyń Wiejskich Łubnice z województwa świętokrzyskiego, ze Słupca, yy, za ciasto Strzępiec, yy, Koło Gospodyń Wiejskich Łyszkowice, powiat Łowicz, za placek drożdżowy oraz Koło Gospodyń Wiejskich z Woli Lubeckiej za zupę Piękny Jaś z suszonymi borowikami. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i jeszcze raz podkreślam podziękowanie dla gospodarzy, dla wszystkich uczestników za przemiłą atmosferę, przeżywanie tego święta lubeckich walentynkowych tradycji, no i za to, że wszyscy mogliśmy się w tym pięknym miejscu spotkać w tak zacnym celu. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zapraszam w takim razie wyczytane zespoły. Pani Przewodnicząca, czy w jakiejś kolejności? W takiej kolejności. Ja sobie stanę koło Pani Zosi i pozwolę sobie czytać tutaj. Koło Gospodyń Wiejskich Kołodzieje, zajęcie pierwszego miejsca. Zapraszamy serdecznie na scenę. Przedstawiciela. Następny, żeby nie, żeby nie przedłużać, zapraszamy Koło Gospodyń Wiejskich Dankowice. Oczywiście również za zajęcie pierwszego miejsca przedstawiciel Koła Gospodyń. Brawa, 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 brawa! Gorące brawa!
Tutaj Dankowice czekają dla szanownego koła gospodyń. Tutaj są. Gratulacje i gorące brawa. Przygotowuje się przedstawiciel Koła Gospodyń Wiejskich Kowalowianki. Dziękujemy serdecznie. Zapraszamy koło gospodyń, przedstawiciela Koła Gospodyń Wiejskich Kowalowianki. Przedstawiciel Kowalowianek. Widzimy tutaj, zapraszamy. Zapraszamy kolejne przedstawiciela Koła Gospodyń Wiejskich z Lubczy. Gospodarze, brawo, brawo, gospodarze! Hehehe, u siebie! Zapraszamy po odbiór nagrody, dyplomu nagrody. Zapraszamy również przedstawiciela Stowarzyszenia Koła Pań Rygliczanki. Również za zajęcie pierwszego miejsca zapraszamy przedstawiciela pań Rygliczanki. Gorące brawa!
Szanowni Państwo, tym bardziej tutaj panią, że tak powiem, przytuliłem w dzień po Dniu Walentego, ponieważ panie Rygliczanki wykonały nam y, prawie sto serc, tak, serc z nadzieniem różanowym. I te serca rozdałem i w urzędzie, i poza urzędem, i Państwu dzisiaj, ile wystarczyło, tak, ale jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo proszę przedstawiciela Koła Gospodyń Wiejskich z Zalasowej.
Organizacyjnie się tylko tutaj jeszcze ułożymy. Państwo organizatorzy. Bardzo prosimy usta- ustawić się tutaj do zdjęcia, szanowni państwo, z tego względu, że wszyscy nie zmieszczą się na scenie, więc dlatego prosimy zdjęcie pierwszych miejsc, później zrobimy zdjęcie drugich zdjęć. Bardzo prosimy o fotografię.
Uśmiechnij się.
No. Chwila dla reportera. Myślę, że już serdecznie dziękujemy szanownym paniom, panom, paniom, przedstawicielom, przedstawicielkom. Gratulujemy oczywiście zdobycia pierwszych miejsc, a tymczasem, a tymczasem zapraszamy na scenę zdobywców, przedstawicieli zdobywców drugich miejsc, czyli Koło Gospodyń Wiejskich Huba, gmina Czorsztyn.
Niech sobie pan jeszcze tu dalej przejdzie, bo tu ma
Bardzo prosimy przedstawiciela z... O, już mamy panią.
Niech pan poczeka, bo teraz
Bardzo prosimy również przedstawiciela Koła Gospodyń Wiejskich Wisowianie, gmina Jodłowa. To są dyplomy, przypominam, dyplomy za zajęcie oraz nagrody za zajęcie drugich miejsc, bo jest wiele równorzędnych. Zapraszamy przedstawiciela Koła Gospodyń Wiejskich z Jonin, gmina Ryglice. Gratulujemy wygranej. Zapraszamy również przedstawiciela Koła Gospodyń Wiejskich Gosposia, gmina Łubnice. Zapraszamy przedstawiciela. Koło Gospodyń Wiejskich Łubnice. Gratulujemy. Ze względu na to, że jest mniejsza ilość, poprosimy również panie przedstawiciela Koła Gospodyń Wiejskich z Łyszkowic, powiat Łowicz, za zajęcie trzeciego miejsca.
Tutaj burmistrz mi przekazuje informację, co znajduje się w tych prezencikach, że tam jest wałek do ciasta oprócz y, innych y, upominków i sugeruje nawet, że może służyć właśnie do pobicia męża. Nie wiem, czy to jest do, dopuszczalne, bo to, to znęcanie się, to nie w jedną stronę działa. M- można potłuc, ale mężowie też mogą zaskarżyć. Żeby kontynuować, szanowni państwo, przedstawiciel Koła Gospodyń Wiejskich z Woli Lubeckiej. Zapraszamy również za zajęcie trzeciego miejsca. Z Woli Lubeckiej prosimy przedstawicieli jeszcze. Prosimy, gratulujemy oczywiście. Gorące brawa, szanowni państwo, dla wszystkich zwycięzców. Za wszystkie miejsca, bo naprawdę ciężki trud, dużo pracy panie włożyły w to, żeby, żeby nas ugościć tutaj właśnie swoimi potrawami. Chwila dla reportera tradycyjnie, pamiątkowe zdjęcie.
Uśmiech. Najfajniejszy to on jest w tych pasiakach. Jak Żyd wygląda.
Myślę, że myślę, że kto chciał zdjęcie zrobił. Bardzo serdecznie dziękujemy przedstawicielom kołom gospodyń. Dziękujemy władzom, dziękujemy. Czy jury jeszcze ma ochotę zabrać głos? Bardzo proszę, w takim razie oddaję głos pani przewodniczącej.
Proszę Państwa, na koniec jeszcze jedna niespodzianka. Specjalna nagroda przyznana przez burmistrza gminy Ryglice dla jednego z kół gospodyń wiejskich. Jest to nagroda za wspaniałe produkty z tamtego regionu, a mianowicie dla grupy Koła Gospodyń z Łyszkowic za sery łowickie. Zapraszamy Pani po odbiór nagrody. Każdy region ma coś takiego specjalnego, czym może się poszczycić i tutaj właśnie mamy taki przykład. Bardzo serdecznie gratulujemy. Wspaniale. Tak, podkreślam, że jest to spółdzielnia O S M Łowicz z Łowicza. Yy, tutaj gościliśmy się wspaniałymi wyrobami tamtejszymi.
A szanowni Państwo, pozwolicie, że szanowne jury obdaruje łowickimi kalendarzami. Bardzo proszę.
Mam nadzieję, że to nie jest w formie przekupstwa na kolejne lata.
A skąd? W formie promocji, promocji, że łowickiej tak jest górą.
To jest w ramach podziękowań.
Tak, chwila dla fotoreporterów, proszę robić zdjęcie. A brawa to gdzie właśnie? No, cała sala ludzi i wszystko cicho siedzi, no. Jakbyś się nie upomniał, to by nie dały braw, no.
Dziękujemy szanownemu jury, dziękujemy pani dyrektor, dziękujemy panu burmistrzowi. A my co? Idziemy dalej?
Jeszcze
Jeszcze ktoś chce coś powiedzieć?
podziękowaniom końca nie będzie, tyle wdzięczności.
Proszę Państwa, bardzo nam serdecznie tu z Wami przebywać. Jesteśmy z Pomorza i dla gór nikt nie pomoże, jak Pomorze. Tak jak tutaj przedstawiono nas, reprezentujemy gminę Prabuty z województwa pomorskiego, powiat kwidzyński. Mamy takie małe upominki tutaj dla gospodarzy. Są to nasze regionalne książki o naszej gminie. Mamy naszą taką koszulkę zawsze z Prabutami i chcielibyśmy tutaj dla Was, gospodarzy, przekazać. Ale uważam, że macie takiego wspaniałego burmistrza, jakim jest Paweł Augustyn. Te książki na pewno będą dostępne w bibliotece, która się tu gdzieś mieści w pobliżu, żebyście mogli o naszym regionie sobie poczytać, skąd żeśmy się powstali, jaka jest historia nasza. Tu jest jedna książeczka od tysiąc czterysta któregoś roku, jak byli tam jeszcze Krzyżacy, a druga jest normalnie o naszych napływowych ludziach, bo Polska jest na naszym terenie od czterdziestego piątego roku. Nigdy nie było polskości wcześniej, zawsze były Prusy, Krzyżacy i wiele innych opcji, a nie było nas Polaków. My krzewimy tą naturę od czterdziestego piątego roku. Także teraz bym chciał wasz, w naszym imieniu dla waszych włodarzy i tutaj dla państwa, którzy pięknie nas reprezentowali, ta cała komisja. No ja nie wiem, może się pomylili, ale uhonorowali nas tym pierwszym miejscem i chcieliśmy to przekazać. Dziękuję ślicznie.
To ja może dodam, panie Staszku, że jak wam tu tak dobrze, to nie wyjeżdżajcie od nas. Jesteśmy gościnni i miło nam będzie was gościć przez dalsze, przez dalsze dni.
Szanowni Państwo, ja również mam drobne gadżety. Mam taką fajną łowicką herbatkę, która czyni cuda. A żeby tą herbatkę można było wypić, mam taki fajny kubek ze smyczą. I te drobne gadżety również pragnę przekazać panu burmistrzowi i podziękować za zaproszenie.
Panie Stanisławie, dla pana również, ale pan do swoich prabud zawiózł kawałek Łowicza. I wiecie, szanowni państwo, co? Tak mi szkoda, bo oni tyle pracowali, a nic nie dostali. Prowadzący, bardzo proszę. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy w takim razie uprzejmie, że ktoś o nas pamiętał.
E, dziękujemy, tylko ja mam pytanie odnośnie tej herbatki. Komu ona te cuda robi?
Proszę spróbować, a pani się dowie.
Ja myślę, że większych cudów niż nasz Lubczyk nie zrobi.
Cięta riposta.
Dziękujemy bardzo.
Widzę, Karolinko, że bardzo dobrze się czujesz w takich dialogach.
Jak najbardziej.
Bardzo serdecznie z naszej strony dziękujemy wszystkim Państwu, szanownemu jury, panu burmistrzowi, pani dyrektor. Bardzo serdecznie dziękujemy. Mam nadzieję, że wszyscy zadowoleni są z zajętych miejsc, no bo każdy tu dzisiaj coś wygrał. A przecież to nie o to chodzi, żeby wygrywać, tylko żeby brać udział właśnie w takich eventach społecznych jak dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Jak dla, jak dla mnie wszyscy dzisiaj mieli pierwsze miejsce, także brawa dla wszystkich.
Ale to nie koniec imprezy, szanowni Państwo. W dalszym ciągu jeszcze impreza trwa, bo będziemy kontynuować właśnie wizytę na stoiskach i w imieniu właśnie tych grup kół gospodyń wiejskich zapraszamy wszystkich do dalszej degustacji, bo mnóstwo,